Czemu ten budzik cały czas dzwoni? Który dzisiaj jest dzień? Nie. Nie. To niemożliwe. To niemożliwe. To niemożliwe.
Halo Polak, co ty tam robisz? Czekam tu na ciebie od piętnastu minut, spóźnisz się do szkoły.
Już idę.
Co ty tam tak długo robiłeś?
Dobra, nieważne.
Dobra, to jedz szybko i idź do szkoły.
No okej. piętnaście minut później. Nie chcę tam znowu iść. Ale dobra, idę, bo zaraz się spóźnię. pięć minut później.
Witajcie dzieci na kolejnym zakończeniu roku szkolnego. Zdecydowałam, że nie chcę już być nauczycielką i wszyscy już tak zrobili, a więc wakacje będą przez cały rok.
O, ale super, nie ma szkoły przez cały rok. Musimy to jakoś świętować.
Halo, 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 się.
Co?
Halo, nie śpimy na lekcji.
O nie, to tylko sen. trzydzieści minut później.
Dobra, a więc widzimy się jutro w szkole.
dwadzieścia minut później. No i znowu szkoła. Ale dobra, i tak zaraz znowu będą wakacje. Ej, a co to jest? Zaproszenie na urodziny Countryballa Kuby.